Paszko!
Swoich umiejętności. Wysoko, ciasno trzymana garda, ciosy proste, a więc fundamenty, to co jest najistotniejsze w świecie sportów walki. Mieliśmy boks, ale są też eksplozywne, niskie kopnięcia. Klasyczne kombinacje kickbokserskie. Ten pojedynek numer 1 podczas gali Fame 16 odbędzie się na zasadach MMA w limicie umownym do 87 kg. Jak na debiutanta to naprawdę widać, że ten czas na scenę jego przeciwnika.
Natan, Bóg estetyki, Marcoń!
Coń w dużych rękawicach bokserskich. Lewy prosty, podwójny lewy. Później dokłada ten mocniejszy cios. Jeszcze dzisiaj jest spięty, ale to jest dzień, w którym ma się pozbyć tych negatywnych emocji przed debiutanckim występem. Natan, Bóg estetyki Marcoń. Oczywiście w okularach jutro Natan wystąpić nie będzie mógł w klatce organizacji Fame. Podobnie jak Wiejski Koks, podstawowe elementy
Renti, Rente!
zwycięstwa, natomiast ten ostatni pojedynek w konfrontacji z Usja na gali z numerem 12 pokazał, że ten czas na sali treningowej nie był marnowany. Teraz na tarczach u Norberta Daszkiewicza. Tutaj widzieliśmy, nawet zaskoczony chyba sam trener tym wysokim kopnięciem, dokłada kolejne elementy do swojego arsenału Marti Renti. Zobaczymy, czy jutro takie okrężne kopnięcia również dostrzeżemy w trzecim już pojedynku Marti Renti w klatce organizacji Fame. Uniki rotacyjne, wysokie kopnięcia, kombinacje bokserskie, walka poza dystansem. Także widać, że nie traciła tego czasu w ostatnich tygodniach Marti Renti. Są też elementy zapaśnicze, no ale jeśli trenuje pod okiem Norberta Daszkiewicza, to przecież to jest podstawowa płaszczyzna.
Wiktoria Wiki Jaroniewska!
Jaroniewska po raz drugi w organizacji Fame w debiucie wygrywała swój pojedynek na gali z numerem 14, tam biorąc tę walkę na zaledwie kilkadziesiąt godzin przed wydarzeniem, a i tak zdołała wygrać debiutancki pojedynek. Teraz tego czasu na przygotowania było zdecydowanie więcej pod okiem trenera Gracjana Misia. I tu widzimy tarczowanie już zdecydowanie bardziej pewna siebie, świadoma tego, co chce wnieść do klatki. I tak zerkając na to, co panie prezentują przed jutrzejszym pojedynkiem, to naprawdę możemy spodziewać się wielkich emocji w klatce organizacji Fame. To jest jedyny pojedynek pań, kobiet podczas jutrzejszej gali.
Tutaj widzimy nie tylko kombinacje złożone z jednego, dwóch uderzeń, ale także te dłuższe. Także widać, że przygotowywali sporo niespodzianek na treningach, na sali treningowej Wiki ze swoim szkoleniowcem. Wszystko.
Szymon Szymol Bese.
Szymol to trzeci z debiutantów podczas gali Fame 16. Pierwszy pojedynek, dużo emocji, sporo presji. Zapowiada Szymol, że tego czasu na sali treningowej nie stracił, chociaż w licznych wywiadach podkreślał, że też nie zabrakło czasu na imprezę, ale to podejrzewam, że zasłona dymna na tarczach u Mateusza Sosnowskiego. Widzimy, że jednak na paru treningach przynajmniej Szymol na sali musiał się pojawić, reprezentant Unique Fight Club.
Rzeźnik.
16 Ginold Dawid Rzeźnik. Duże rękawice, a więc będzie pewnie troszeczkę boksu. Reprezentant Czerwonego Smoka będzie miał w tym starciu zdecydowaną przewagę warunków fizycznych. 11 cm wyższy od Szymola będzie Dawid w tej konfrontacji. A więc ta walka poza dystansem być może okaże się kluczem do zwycięstwa i do poprowadzenia tego pojedynku zgodnie ze swoim planem taktycznym przygotowanym przez trenerów poznańskiego klubu. Są ciosy proste, ale także znając tryb życia, który prowadzi jego przeciwnik, polowanie na wątróbkę. Nie brakuje też elementów kickbokserskich, niskie kopnięcia po kombinacjach uderzeń, także przygotowane na nogę wykroczną przez Dawida.
Dariusz Darolew Kaźmierz.
Miał już okazję wystąpić podczas tych wydarzeń na gali z numerem 7. Na razie w tym rekordzie zawodowym Dara Lwa zwycięstw niewiele, bo tylko jedna wygrana, aż 11 porażek, natomiast apetyt pomimo 49 lat na kolejne zwycięstwo jest ogromny i widzimy to na tarczach, że naprawdę jest naładowany tymi pozytywnymi emocjami przed jutrzejszym występem Darolew. Mocne uderzenia na tarcze. Są też ciosy podbródkowe, nie tylko ciosy proste. Czy właśnie ten prawy podbródkowy, bity z ręki mocniejszej, będzie jutro elementem, który może...
Filip Filipek Marcin.
Piąty występ dla organizacji Fame, dotychczas dwie wygrane walki i dwie porażki. Jeśli chodzi o Filipa Marcinka, powraca po porażce w konfrontacji z Amadeuszem Ferrarim Roślikiem, natomiast w tamtym pojedynku był skazywany na porażkę. Ostatecznie wytrzymał naprawdę ciężkie gradobicie, by ostatecznie przegrać konfrontację, natomiast pokazać wielki charakter do sportów walki. Jutro konfrontacja na zasadach K1, 3 rundy trwające po 3 minuty 90 sekund przerwy. Jest polowanie mocnymi uderzeniami na korpus przeciwnika ze strony Filipka, trenujący na co dzień w klubie Puncher Wrocław i tam szkolący swoje umiejętności. No jeśli pojedynek na zasadach K1, to z pewnością na mapie sportów walki w Polsce Puncher Wrocław to jest jeden z tych klubów, który zdecydowanie
Patryk Patrykos Domke.
Witamy serdecznie. Patryk Paprykoks, Paprykos, zwał jak zwał, natomiast widać, że naładowany i przygotowany na jutrzejszy pojedynek. Zapewnia, że w końcu jutro rozwinie swoje skrzydła i nie będzie nudy podczas kolejnego występu dla organizacji Fame. Do tej pory dwie walki, jedno zwycięstwo i jedna porażka. Powraca po wygranej na gali Fame 13 w konfrontacji z Kubą Postem. Były tarcze, były ciosy, były kopnięcia. Teraz pora na konfrontację bardziej przypominającą realną walkę. No i właśnie, też na inne płaszczyzny.
Adrian Polak, Polak.
Zwykle doświadczony, jeśli chodzi o organizację Fame. 6 wygranych i 3 porażki. Jutro jubileusz, 10. pojedynek. I czy będzie to jubileusz udany? Czy będzie to jubileusz naprawdę wymagający wspięcia się na wyżyny swoich umiejętności? Tego jeszcze nie wiemy. Na tarczach u Anzora Żyjewa oczywiście szkoleniowca WCA Fight Team. Duże rękawice, kombinacje bokserskie. Na to być może będzie polował Adrian Polak już jutro. O, składnie, składnie to wygląda. Po ciosie prostym, unik rotacyjny.
Knife.
W każdym z tych dotychczasowych pojedynków pokazywał charakter Mateusz Janusz i na pewno tego czasu na sali treningowej nie tracił, patrząc co już nam prezentuje przez te kilka sekund. Reprezentant Unique Fight Club, trenujący pod okiem m.in. Przemysława Szyszki, który aktualnie tarczuje właśnie Mateusza. No i widać, że z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc te umiejętności wzrastają. Jeśli chodzi o Mateusza.
Gimnastycznie, motorycznie. Wiedzieliśmy, że jest przygotowany fantastycznie, natomiast trzeba było te zdolności przenieść także w świat sportu walki. Wąsko bite ciosy kończone sierpowymi, to przygotowuje na jutro być może Mateusz Minajf Janusz. Także tornado kick po obrocie z wyskoku. Ekwilibrystyczne techniki. Zapraszamy jego przeciwnika.
Krystian Wilczak.
Także doświadczenie to zdecydowanie atut, jeśli chodzi o Krystiana Wilczaka, ale czy to będzie miało jakiekolwiek znaczenie podczas jutrzejszego pojedynku? Tutaj mały smaczek spod sceny, przygląda się tym umiejętnościom, które prezentuje Krycha, także jego przeciwnik Mateusz Janusz i podkrzykuje tutaj do Krychy. Krycha, bij mocniej. Krystian skupiony. Kombinacje bokserskie, oczywiście pod okiem szkoleniowca Roberta Złotkowskiego, WCA Fight Team. Tam przygotowywał się Krystian Wilczak do tego pojedynku. Także długie ciosy proste, przygotowane na jutrzejszy pojedynek, ósmą walkę w organizacji Fame. Długie ciosy proste.
Mariusz Hejter Słoński.
Piąty oficjalnie w organizacji Fame, jeden pojedynek oczywiście zakończony no contest, dotychczas jedno zwycięstwo i trzy porażki hejtera. Długie ciosy bite na tarczę przez hejtera. W tym pojedynku warunki fizyczne, jeśli chodzi o centymetry, będą działały na jego korzyść i jeśli chodzi o zasięg, i jeśli chodzi o wzrost, bo jest 8 centymetrów wyższy od swojego przeciwnika Mariusz Słoński. Długi lewy prosty. Niektórzy twierdzą, że najważniejszy cios, jeśli chodzi o ustawienie normalne w sportach walki. Kończy tę kombinację mocnym uderzeniem, czy sierpowym, czy też ciosami podbródkowymi hejter.
Ferrari Rośli.
Panie, bo władca piekieł melduje nam się na macie. Są odrzuty bioder, jest przygotowany na wszystko i także atletyczna sylwetka zaserwowana przez Ferrariego. Ja milknę, bo tutaj kibice wzmagają swój doping.
Co tutaj się dzieje, Amadeuszu? Dlaczego nie ma nic więcej?
Media treningu nie ma, bo nie ma mojego trenera, nie ma kto mnie przetarczować, ale cały media trening mój jest na kanale Władca Piekieł. Wrzuciłem sparring z Natanem Marconiem, możecie obejrzeć, zostawić suba. No i tyle.
To krótka, krótka walka z cieniem, kilka ciosów w powietrze.
No ale mała napinka była, jest przegląd formy, czy jest dobrze, czy jest średnio.
Jest dobrze? Jest chyba dobrze.
Bandura Bandurski.
Już możemy stwierdzić, że ulubieniec publiczności jeszcze przed pierwszym występem w organizacji Fame, bo to jest ostatni z debiutantów na jutrzejszej gali Fame 16.
Alan Braveheart Kwieci.
Sięgnąć po drugie zwycięstwo w organizacji Fame Alanowi Kwiecińskiemu na tarczach u Kamila Łebkowskiego, właśnie pod okiem tego cały czas aktywnego zawodnika, natomiast też szkoleniowca. Uda mu się dopisać do swojego rekordu wygraną po przegranej na gali z numerem 14 i konfrontacji z Mateuszem Murańskim. Pojedynek Braveheart Bandura odbędzie się na zasadach bokserskich w małych rękawicach. 3 rundy po 3 minuty. Gotowy, gotowy na jeszcze więcej.
Muran Murański.
Zapraszamy, zapraszamy na trening. Tutaj naprawdę warto o doping dla szkoleniowca, z którym prezentuje swoje umiejętności Jacek Murański. Marek Garmulewicz to człowiek, który zajął w 2000 roku czwarte miejsce na Igrzyskach Olimpijskich, dwukrotny wicemistrz świata, jeśli chodzi o zapasy w stylu wolnym, 98 rok, jeśli dobrze pamiętam, 97, trzykrotny mistrz Europy w zapasach w stylu wolnym, czwartej, piątej, mające na wysokim poziomie. Do medalu w 2000 roku naprawdę niewiele zabrakło. No i tutaj Jacek Murański właśnie opiera swój trening medialny na tych umiejętnościach przeciwnika Jacka Murańskiego.
Robert Sutonator Pa.
Japczanem było sporo emocji, teraz ma być chłodniejsza głowa, chociaż przy tym pojedynku złej krwi nie brakuje. Natomiast skupiony na robocie jest podczas tych kilkudziesięciu sekund prezentacji Sutonator. Pod okiem oczywiście Przemysława Szyszki, klub Unique Fight Club.
Długie uderzenia przygotowane na media trening z doskokiem bezpośrednio ze strony Sutonatora. Będzie zawodnikiem zdecydowanie wyższym od swojego
Trąba! Trąb!
Mateusz Trąba Trąbka po raz drugi w organizacji Fame. Już w pierwszym występie ochrzczony bardzo mocno, jeśli chodzi o ten świat sportu walki w konfrontacji z Gimperem na gali Fame 14. Były wzloty i upadki. Ostatecznie okazał się lepszy od swojego rywala, wygrywając ten pojedynek w drugiej rundzie. Jeśli tarcze, jeśli treningi w Kotwica MMA Team pod okiem Sebastiana Kotwicy, no to zapasy również muszą pojawić się w arsenale Trąby. Jest też stójka i to, na co zawsze zwraca uwagę Sebastian Kotwica, ucząc swoich podopiecznych, a więc podstawy, ciosy proste. Na tym trzeba bazować, jeśli chodzi o sporty walki na tym etapie.
Marcin Dubiel!
Marcin Dubiel w szlafroku, z dużym brzuszkiem, chyba mocny obiad wszedł po porannej ceremonii ważenia. Tajemnicę tego stroju pewnie poznamy już za moment. Są długie uderzenia, natomiast nie ma wielkiej szybkości. To jest tylko zasłona dymna performance.